Witajcie. To już drugi odcinek na temat serii Gamedec Marcina Przybyłka. W poprzednim omawiałem wam nieco to, jak przebiegła akcja, na czym skupiały się poszczególne tomy i omówiłem pewien eksperyment, który wykonał jeden z bohaterów tomu ostatniego. Natomiast dzisiaj zapowiedziałem, że skupię się na systemie politycznym w tej serii książek i wydawać by się mogło, że to, w którym kierunku polityka poszła, no, jest powszechnie krytykowane w opinii publicznej, a z drugiej strony, czytając treść, można odnieść wrażenie, że jest to system wręcz idealny. Jak to pogodzić? Zaintrygowani? To zostańcie i posłuchajcie. Oczywiście link do poprzedniego materiału, w którym omawiałem treść książek, no, wyskakuje w karcie, aczkolwiek znajomość treści ani znajomość tamtego poprzedniego odcinka nie jest wymagana, aby zrozumieć treść tego. No to zacznijmy od razu z grubej rury, bo czemu nie? Jakie macie skojarzenia, jeżeli myślicie o komunizmie? A jakie macie skojarzenia, myśląc o rządach totalnych, absolutystycznych? Nie mylić z totalitarnymi, które jak najbardziej mogą być rodzajem rządów totalnych, aczkolwiek w samych rządach totalnych chodzi tylko o to, że są skupione, że całość władzy jest w jednym ręku. Co się oczywiście nie musi łączyć z aparatem represji, który występuje w totalitaryzmie. Aczkolwiek często się łączy. Niemniej tutaj raczej miałbym na myśli coś rodem z księcia Machiavellego, a nie reżimu Kimów w Korei Północnej. Niemniej nawet makiaweliczny książę skupiony maksymalnie na takim altruistycznym podejściu, na dobrobycie swojego ludu, no mimo wszystko raczej jest postacią odbieraną negatywnie. No bo w pierwszej kolejności w swojej motywacji dla niesienia dobrobytu swojego ludu, no kieruje się tym, że dzięki temu będzie w stanie utrzymać tą władzę. Praktycznie no, przez całe swoje życie. A w obliczu tego, jaki mamy postęp medyczny i technologiczny w serii Gamedec, no to generalnie w końcowej fazie tego projektu wręcz wiecznie. I dlatego analizując to, jak wygląda system polityczny, zwłaszcza pod koniec serii Gamedec, no mam duży dylemat, duży dysonans poznawczy i nie wiem, jak to interpretować. Bo z jednej strony niby lud jest zadowolony, niby mówi się o obecnej erze jako o czasach szczęśliwości, z drugiej jednak strony mamy jasno opisany proces, jak do tego wszystkiego doszło i nie jest to proces, który nam by się za bardzo podobał, jest to proces pełen manipulacji, pełen populizmu, pełen pewnego rodzaju wymuszeń, ale nie chcę tutaj wam opowiadać o szczegółach. Zachęcam do przeczytania tych książek, bo naprawdę warto. Do tego jasno mamy opisane, jakie musiały zajść warunki, żeby ten system po prostu mógł działać i funkcjonować, więc może z drugiej strony jest to krytyka socjalizmu, a nie jego pochwała.
No bo wykazuje jasno, że mamy warunki, jakie mamy i one nie pozwalają na to, aby komunizm, socjalizm no, funkcjonował tak, jak powinien funkcjonować, aby po prostu działał poprawnie. Bo na przykład regulacja rynku produkcji nie polega tutaj na tym, że mamy tylko jedną markę, czy tam w jakiś sposób wymuszamy, tylko wymuszamy to w ten sposób, że nie mamy konkurencji, ale likwidujemy konkurencję, że tak powiem, w dół. Czyli na rynku może być sprzedawany tylko i wyłącznie, znaczy właściwie nawet nie sprzedawany, ale do tego dojdziemy, tylko i wyłącznie produkt maksymalnej możliwej jakości. Nie ma takiej możliwości, żeby była różnorodność produktów. Możemy mieć różnorodność z wyglądu, tak jakby powiedzmy outfity czy tam skórki danego produktu, ale nie możemy sprzedawać, nie możemy nawet produkować de facto no, nic nie maksymalnej jakości. Jeżeli technologia się rozwinie i maksymalny poziom jakości się podniesie, no to zastępujemy automatycznie te wszystkie gorsze tymi lepszymi. Nie mamy tutaj też problemu z tak zwaną klasą panów i klasą niewolników, no bo generalnie nikt nie musi pracować. Mamy taką robotyzację, taką automatyzację, że wszystko produkuje się w zasadzie samo, a każdy może pracować, jeżeli chce, tak dla zabicia wolnego czasu, no bo jeżeli nie chce, no to jego pracę wykona po prostu automat, tak? Nie ma przywiązania do miejsca zamieszkania, no bo każdy dom to jest zarazem statek kosmiczny i można w każdej chwili przenieść go nie tylko w inne miejsce planety, ale i na inną planetę bez najmniejszego problemu. Nikt nie może narzekać na gorsze warunki mieszkaniowe, no bo jak wspomnieliśmy wcześniej, wszystko jest najwyższej możliwej jakości. Warunki mieszkaniowe również, więc każdy ma dom no, full standard, tak? Nie ma domów w standardzie plebsowym, powiedzmy. Nie ma slumsów, nie ma, nie wiem, bezdomności, niczego. Nie ma też jakichś większych ograniczeń co do tego, co każdy może posiadać, bo niby mamy pewnego rodzaju dochód podstawowy, więc teoretycznie mogłyby być jakieś ograniczenia, ale generalnie no, jeżeli ktoś czegoś potrzebuje, to to uzyskuje, chyba że potrzebuje coś naprawdę wygórowanego, że ma ambicje, nie wiem, zbudować sobie pałac, no to pałac mu nie przysługuje, ale przysługuje mu materiał budowlany na zbudowanie pałacu, jeżeli będzie chciał go wybudować własnymi rękami. Choć akurat tam przykładu pałacu nie było, tam był przykład gościa, który sobie budował statek. Znaczy statek w sensie, że to wyglądało jak taki drakar, czy jakiś tam inny, no taki pływacki, że tak powiem, statek, ale jednocześnie było to jego domostwo, czyli zarazem statek kosmiczny. Tylko kwestia była wyglądu i przeróbek. No, przeczytacie to, zrozumiecie, o co chodzi. Pomijając, że on nie tyle miał ambicje, której mu ten sposób produkcji, nazwijmy to, dóbr nie spełnił, co bardziej on właśnie chciał własnymi rękami to zbudować. Ale no właśnie, jak już wspomnieliśmy o tym, jak to wygląda w kwestii pozyskiwania dóbr, no to generalnie mamy technologię teleportacji, zamawiamy na tak zwanym work planie, czyli bodajże working plant to się nazywa. Jest to taka planeta, dosłownie cała planeta jest poświęcona temu. Takich planet jest kilka, bo skolonizowaliśmy kilkaset.
w te, na, na tamtym etapie rozwoju ludzkości. W każdym razie no, ten work plan produkuje, co my chcemy i teleportuje to nam tam, gdzie chcemy. Każdy ma takiego robocika, który umie otwierać te portale i nam przez te portale przepuszcza. Dlatego też duże rzeczy nie przechodzą, no bo generalnie jest ograniczenie średnicy portalu. Ale części jak najbardziej przejdą, materiały budowlane jak najbardziej przejdą. I tu dochodzimy do całej tajemnicy, jak to w ogóle jest możliwe, że coś takiego działa, że cały czas mamy to, co chcą wszyscy i każdy to dostaje, a do tego za każdym razem jest to najwyższej możliwej jakości i jeżeli trzeba, no to wymieniamy stare na nowe w każdym momencie, bez najmniejszego problemu. I tajemnica w tym przypadku jest bardzo prosta. Po prostu mamy nieograniczone zasoby. Tam padają konkretne liczby, możecie sobie dokładnie doczytać, jaki procent planet jest skolonizowany. W każdym razie działa to w ten sposób, że stale i ustawicznie odkrywamy i kolonizujemy nowe globy. Jeżeli ten glob nadaje się do zamieszkania, no to terraformujemy go, mieszkamy sobie tam, a jeżeli się nie nadaje, no to wchodzą w grę tak zwane pożeracze światów, czyli takie statki kosmiczne, no ogromne, wielkohektarowe, że wręcz kolumbryny, które po prostu biorą sobie i taki glob no, rozpieprzają w drobny mak na pojedyncze pierwiastki i z tych pierwiastków potem syntezują na workplanach różne nasze, no, te rzeczy, które potrzebujemy. I w ten sposób przy nieograniczonych zasobach możemy realizować komunistyczne ideały. Ideały, w których możemy realizować wizję każdemu według potrzeb. Gdzieś tam, daleko na horyzoncie, nawet w tej sytuacji jest taki długofalowy, długoterminowy plan, no praktycznie nie ma śmiertelności, wszystkie choroby wyeliminowaliśmy, można żyć ile kto chce na dobrą sprawę, więc długość życia realizujesz, no regulujesz sobie sam po prostu. Więc jest powiedziane, że jeżeli skolonizujemy tam bodajże sześćdziesiąt procent planet, gdzie teraz jest tam kilka procent, no to wtedy będziemy powoli ograniczać ilość nowych urodzeń. Po prostu, żeby dla tej naszej ludzkości dostarczyło. Ale na razie jest to wizja według obliczeń wyliczona na jakieś bardzo, bardzo odległą przyszłość, na jakieś sześćset lat, nie wiem, daleko do przodu, więc na razie się tym nie przejmujemy. Konsumujemy ile wlezie. I wszystko oczywiście jest wspólne, nikt nie ma swojej własności sensu stricto, bo generalnie no, są rzeczy, które są przypisane do ciebie i ty z nich korzystasz, ale generalnie to nie jest tak, że ty je posiadasz i możesz z nimi robić co chcesz, a ktoś inny nie ma prawa do tego. Tu też autor nie wchodzi aż tak wielkie szczegóły, do których ja mógłbym się doczepić. No na przykład właśnie kwestia odgórnej zasady, że najważniejsza jest wolna wola, tylko no w tym momencie, jeżeli ktoś ma wolną wolę, która łamie wolną wolę kogoś innego, no to co wtedy? Albo jak kilka osób chce tego samego, znaczy nie, w sumie jak kilka osób chce tego samego, no to można zrobić po prostu zamówienie na kopię tego <laughs> Więc to akurat nie jest trudne, no chyba że to była kwestia rękodzieła. Ale tu w sumie była mowa o rozwiązaniu pewnego typu, gdzie takie rękodzieła, tak jakby projekty na wykonanie tego, no bo sam przedmiot jest bezwartościowy, no bo można sobie zamówić drugi taki, ale sam projekt tej rzeczy, jeżeli było zaprojektowane przez kogoś, no ma jakąś wartość i ludzie się tym wymieniali po prostu. Więc powiedzmy, że jakieś tam prawo własności mimo wszystko jest respektowane, choć teoretycznie nie ma jakiegoś konkretnego przepisu. No bo generalnie oni też się szczycą, że w tym Way Empire, bo tak to się nazywa, Imperium Drogi, no generalnie przepisy są absolutnie minimalistyczne. Że o ile tam w czasach dawnych, kiedy była tylko jedna ziemia i były rządy demokratyczne, no to księgi prawa miały setki tomów, a tutaj każdy może je wyrecytować z pamięci, tak są krótkie i przejrzyste. Ale nie bez powodu też pytałem was na wstępie o kwestię totalizmu, o kwestię władzy absolutnej. Bo jak zapewne pamiętacie z pierwszego odcinka, wspominałem, że pewnego rodzaju władzą jest tutaj tak zwany imbu, czyli połączenie imperator, czyli tak jakby ludzkiej części tej rzeczy i Buddy, czyli komputera. Jak imperator stał się imperatorem i czy to było czyste zagranie, to jest inna kwestia, ale no generalnie treść pokazuje, że on raczej kieruje się tym altruizmem. Jest to taki władca idealny, który chce dobra swoich no, obywateli. Zresztą w tej swojej docelowej formie ostatecznej, no to on de facto jako pojedyncza jednostka nie istnieje. Nastąpiły pewne wydarzenia, których wam tutaj nie będę streszczał, na skutek których on stał się takim rozproszonym bytem, taką świadomością zbiorową i generalnie no, działa w ten, to w ten sposób, że część imperatora jest w umyśle każdego człowieka. Dzięki temu on jest niezabijalny, bo próbowano go zabić, ale no też tak jakby nie istnieje jako pojedynczy byt. On może się tylko pojawiać jakby w wizjach, coś tego typu. I swoją drogą tutaj znajdujemy, nie wiem czy zamierzony efekt, czy tak wyszło przez przypadek, ale bardzo mocną analogię do boskości. No bo zauważcie, mamy pierwiastek tego imbu w każdym człowieku, czyli powiedzmy pierwiastek Boga w każdym człowieku. Do tego on ma dostęp do najlepszego komputera, jaki w ogóle kiedykolwiek istniał, czyli do Buddy, który no, no oznacza po prostu wszechwiedzę. Jest to dostęp nie tylko do całej wiedzy ludzkości zgromadzonej do tej pory, ale jest to też dostęp w czasie rzeczywistym do nieograniczonej ilości przetwarzanych bieżąco danych. Imbu, będąc też rozproszony w umysłach wszystkich ludzi, no jest de facto wszechobecny, bo on nie tylko jest właściwie rozproszony w umysłach, ale też na przykład ma dostęp do kamer, do, nie wiem, jakichś sterowania wszelkimi robotami, statkami i tak dalej. No, a mając dostęp do tego wszystkiego, jak też omawiałem w pierwszym odcinku o serii Gamedec, mając możliwość nawet sterowania ludźmi w pewnym sensie, no to on jest po prostu wszechmogący, tak?
Ale jako się rzekło, no tutaj on jest również nieskończenie miłosierny. Ten Imbu, no to jest ten Bóg, który jest miłością. I w wielu miejscach można w książce znaleźć nawiązania do tego, że no jednak jest tutaj krytyka tej wiary w Boga, jaka nas dotyczy, że tak powiem, na co dzień. No głównie chrześcijaństwa, czy też religii wschodu, no bo tam też była, jakieś tam były motywy Indry, jakieś były motywy Tora, ale to bardziej tak liźnięte. Najsilniejsza tutaj była chyba jednak inspiracja mimo wszystko Danikenem i Sitchinem i nawiązaniami do tego, że to, o czym mówi Biblia, zwłaszcza Stary Testament, no to jest kwestia starożytnych kosmonautów. Ale tu też wspominałem o tym w pierwszym odcinku na temat Gamedeca, że mieliśmy ten eksperyment, że jeżeli ludzi, w tym przypadku symulantów, nie, symulant to złe słowo, simów nazwijmy to, no ludzi, którzy byli częścią symulacji, jeżeli ich się zostawi samych sobie i nie indoktrynuje ich się, podając się za bogów, no to tam religii nie będzie, co nie do końca wyszło w takim eksperymencie. I to też jest tak nie do końca dopowiedziane, ale raczej da się między wierszami wyczytać, że no tak właśnie autor uważa, a przynajmniej tak uważa główny bohater książki, bo niekoniecznie musi to odpowiadać temu, co myśli autor, ale no raczej trochę tutaj przebija myśl autora w narracji mimo wszystko. Nie da się chyba napisać książki oderwanej od tego, co ma się w głowie. Przynajmniej ja tak mam. I jak słucham wywiadów z autorami, no to większość autorów też tak ma, mimo wszystko. Ewentualnie można też doszukiwać się tego, znając życiorys autora oraz to, jakie książki napisał, no, że takie porównanie jednego do drugiego, taka paralela zachodzi, tak? Mamy taką symetrię między poglądami autora a poglądami bohaterów jego książki. Ewentualnie bohaterowie jego książki mają absolutnie przeciwne poglądy specjalnie, żeby skonfrontować tak jakby. W każdym razie, i taka ciekawostka, mamy już ponad czterdzieści minut materiału na temat serii Gamedec, a jeszcze wam ani razu nie powiedziałem, jak nazywa się główny bohater, więc teraz trzymajcie się krzeseł, bo to padnie. Torquil Amor jest ateistą. I właśnie zwolennikiem tej teorii, którą powiedziałem wam przed chwilą, że właśnie starożytni kosmonauci musieli przybyć na Ziemię i indoktrynować ludzkość, dzięki czemu powstała religia. Ba, choć sam Imbu nigdy tego tak wprost nie mówi, to da się wyczuć, że również on jest ateistą, mimo że w tym uniwersum on jest kuźwa Bogiem. Zresztą w końcowym etapie, nawet nie takim końcowym, nawet gdzieś w środku tej całej epopei, no, mamy wyraźne nawiązanie do tego, że sam Torquil został takim wybranym imperatora, przez to stał się archaniołem.
W sensie biblijnym przynajmniej. A nawet nie tylko biblijnym, co czytając treść, no zrozumiecie, ale nie będę wam tego teraz tłumaczył, zachęcam do sięgnięcia do książek. Zresztą takich okołoreligijnych motywów tam jest cała masa. Mamy nie tylko archaniołów, mamy też diabły, mamy też demony, mamy też anioły zwykłe, no bo tak jak wspomniałem, Torkil jest archaniołem, trochę wyższa ranga, że tak powiem. Mamy też jakieś nawiązania do wyzwolenia w sobie dzikusa, jakiejś religii pierwotnej, no tam się dużo dzieje. Ale wróćmy do jeszcze jednego motywu, generalnie związanego z władzą, bo mamy coś takiego jak koncepcja umowy społecznej i tutaj ważne są dwa nazwiska generalnie w tej dziedzinie, a właściwie dwa podejścia. Generalnie pierwsze podejście to jest podejście reprezentowane przez niejakiego Thomasa Hobbesa, gdzie umowa społeczna polega na tym, że ludzie widząc, że naturalnie taki stan no, jest dość chaotyczny, nie ma żadnego uporządkowanego prawa i tak dalej, no to dla własnego bezpieczeństwa sami zrzekają się odrobiny swoich praw, swojej wolności i dają się kierować jakiejś jednostce, aby ta jednostka no właśnie gwarantowała im to bezpieczeństwo. I ta umowa społeczna według Hobbesa jest jednostronna, czyli to społeczeństwo umawia się, że będzie pod suwerenem, tak? Takie, no powiedzmy, feudalne stosunki. Drugie nazwisko to człowiek, który zapoczątkował pewną zmianę w tej koncepcji umowy społecznej, aczkolwiek no, dużo bardziej potem rozwijali to inni, ale należy tu wymienić Jeana Jacques'a Rousseau, czyli no, działacza rewolucji francuskiej, gdzie tutaj umowa społeczna miała być nie jednostronna, że nie tylko społeczeństwo oddaje się we władanie pryncypałowi, suwerenowi, ale no też suweren od swojej strony daje jakieś zobowiązania. Czyli coś takiego jak jakaś republika, jak demokracja na przykład, że władca ma jak najbardziej no, prawa wobec narodu, ale i obowiązki. I jeżeli władca nie spełnia tych swoich obowiązków, no to można go obalić. W każdym razie, czy mówimy tutaj o Hobbesie, czy mówimy tu o Rousseau, czy mówimy tu o późniejszych myślicielach, czy mówimy tu o krytyce Hume'a, no dużo tego było, dużo osób, dużo filozofów pochylało się nad tematem, no to zawsze tu mamy w tej koncepcji coś takiego, że to nie jest tak, że władza narzuca no, władzę siłą, tylko społeczeństwo się godzi na to, żeby być władanymi. I albo ten kontrakt po prostu przyjmuje, albo ten kontrakt negocjuje. I mówię wam o tym dlatego, że generalnie kwestia umowy społecznej odkrywa nam jeszcze trzeci aspekt tego, jak wyglądała sytuacja polityczna w Way Empire w piątym tomie serii Gamedec.
Bo generalnie no, mamy tutaj nie tylko system totalny, nie tylko władzę powiedzmy monarchiczną, absolutną, nie tylko komunizm, ale i pewnego rodzaju system feudalny. Bo wbrew pozorom, wbrew temu, co się mówi o feudalizmie, to nie jest tak, że feudalizm polega na tym, że mamy chłopów pańszczyźnianych. Nie. Feudalizm polega na tym, że mamy feudałów i wasali. I generalnie nadrzędną, no najważniejszą zasadą tego, że system feudalny w ogóle funkcjonuje, jest właśnie umowa społeczna. Jest dokładnie przysięga wasalna. I taka przysięga no, na pewnym etapie książki ma miejsce. Ale to jak do niej doszło, no to byłby temat na kolejny odcinek o socjotechnikach na moim kanale, <laughs> więc no nie było to do końca czyste zagranie. I tu możemy się zastanawiać i odkopywać kolejną warstwę Gamedeca i pytać, czy cel uświęca środki. I generalnie to pytanie, czy cel uświęca środki, padnie nie tylko w tym miejscu. Jak będziecie czytać sobie Gamedeca, no to takie pytanie zadacie wielokrotnie. Czy warto było poświęcić coś, aby uzyskać większe dobro? No i ja wam nie odpowiem. To jest pytanie, które książka pozostawia otwarte. Teoretycznie akcja rozwija się w taką stronę, że niby kończy się to dobrze, ale pytanie, czy to było warte tych kosztów? Ja nie wiem, autor też nie wie i dlatego to jest takie piękne. No bo pozostawia to pytanie otwarte i daje pole do rozważań, a nie dogmatycznie wykłada jakąś odpowiedź, co ja w książkach lubię. I w ogóle w rozważaniach lubię, nie tylko w książkach, nie wiem, w każdym takim filozoficznym myśleniu, w jakichś esejach, w czymkolwiek. No jeżeli ktoś daje dogmatyczne, jednoznaczne odpowiedzi, no to zwykle te odpowiedzi są nie do końca przemyślane. Samo założenie o własnej nieomylności no, jest omylne po prostu. Musi być błędne, no bo generalnie jest no, niezgodne ze stanem faktycznym, nikt nie jest nieomylny, nawet Imbu. Mimo tego, że ma dostęp do najlepszego komputera, jaki kiedykolwiek istniał, a właściwie w połowie jest tym komputerem na dobrą sprawę. Ale tu już powoli zaczynam skręcać na boczne tory i wchodzić w nihilizm i jakieś tam omówienie metody naukowej, gdzie no ona zakłada na wstępie, że może się mylić i czeka tylko na weryfikację, żeby ktoś poprawił to, gdzie się myliła, żeby oczyścić, że tak powiem, w ogniu krytyki. A to chyba oznacza, że jednak trzeba powoli kończyć ten materiał i tych dygresji jednak nie robić. I pomyśleć, że polecano mi tą książkę jako coś, gdzie mamy ciekawy świat dziejący się w odległej przyszłości, w której ludzkość żyje za barierą.
Swoją drogą o tej barierze też by można było dość długo opowiadać w kontekście weganizmu, żeby było śmieszniej, aczkolwiek społeczeństwo niekoniecznie jest wegańskie i generalnie do tego motywu Marcin Przybyłek wcale nie nawiązuje i można jedynie między wierszami się domyślać, że to mięso, które mamy na talerzach, jest raczej mięsem syntetycznym, nie z upolowanych zwierząt, choć pewnie jakaś nisza też tam się znajdzie, jakiś czarny rynek. W każdym razie, co to za bariera? I generalnie no głównie chodzi o barierę A B B, Anti-Biological Barrier, czyli coś takiego, co jest generalnie polem siłowym oddzielającym życie ludzi od życia zwierząt. Czyli mamy generalnie to, o co się kłóciłem w komentarzach swojego czasu z Everyday Hero, że no, żeby ludzkość mogła współżyć ze zwierzętami i no, i nie zabijać ich, no to generalnie te zwierzęta muszą być w jakiś sposób oddzielone od ludzi. I tak tutaj to działa. Generalnie zwierzęta nie mają wstępu do miast. Swoją drogą jakby miały, no to mogłyby wprowadzić niezły chaos w tej całej elektronice, wszechobecnych botach i wszystkim. Więc to, że nie ma tam nawet owadów, no to bardzo im pomaga w życiu. Ale generalnie, no ogólnie te zwierzęta za barierą stanowią duże niebezpieczeństwo, duże zagrożenie dla ludzkości. Ale na szczęście mają życie pod barierą, które jest sterylne i pozbawione zagrożeń biologicznych. No, to też jest temat, o którym <laughs> można by było pogadać i nagrać oddzielny odcinek. Kończę, bo gdzieś trzeba kropkę postawić. Pamiętajcie o subskrypcji, udostępnieniu, łapce, komentarzu. Link do mojej książki macie w opisie. W opisie macie też opis możliwości wsparcia kanału. Na ekranie końcowym w tej chwili wyskakuje Wam propozycja innego filmu oraz playlista ToNieJestBookTube, gdzie omawiam również inne książki. I cóż, pamiętajcie, jeżeli porzucicie nihilizm, pozostanie Wam już tylko wiara, choćby w idealny system polityczny. Bo choć tego wniosku Wam tutaj nie podałem na tacy, no to chyba domyślacie się, że moim zdaniem taki idealny system polityczny po prostu nie istnieje. Każdy ma jakieś swoje zalety i jakieś swoje wady.